Dziękować Mu i wypraszać potrzebne łaski. Obejmując modlitewną pamięcią Wincentego Witosa w 150. rocznicę jego urodzin, składamy Najświętszą Ofiarę w intencji Ojczyzny i polskich rolników. Serdecznie witam księdza biskupa Leszka Leszkiewicza, delegata Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa rolników, który przewodniczy dzisiejszej Eucharystii. Witam pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Witam wszystkich kapłanów, wszystkich zaproszonych.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Samuelu, Samuelu. Samuel odpowiedział: mów, bo sługa twój słucha. Samuel dorastał, a Pan był z nim. Nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemię. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma innymi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni odpowiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa.
Głęboką wiarę w to, że ten wielki Polak, wielki polityk, wielki społecznik, rolnik jest także wielkim w niebie. Jest wśród zbawionych. I zbieramy się w tym miejscu także, żeby otworzyć się na Boże działanie, na działanie Pana Boga, żeby prosić o błogosławieństwo. Stąd może zacznę to kazanie od takiego bardzo prostego pytania. Siostro, bracie, co Bóg widzi teraz w twoim sercu, w twojej duszy? Czy Pan Bóg jest szczęśliwy, kiedy patrzy w twoje serce, w twoją duszę? Czy Pan Bóg może przeżywać taką wielką radość, że jestem, jesteś, jesteśmy w drodze, by spotkać się z Nim, błogosławić każdego z nas. Dla Pana Boga nie ma kogoś, kto jest poza nawiasem Jego błogosławieństwa. To jest wielkie pragnienie Pana Boga, żeby obdarzyć błogosławieństwem wszystkie swoje dzieci. I warto także uświadamiać sobie, że Bóg bardzo cierpi, jeśli my gardzimy tym błogosławieństwem, odwracamy się plecami do Niego i nie chcemy cieszyć się z tej przynależności do Jego. Nie chcemy cieszyć się z tej przynależności do Jego rodziny.
W minionym tygodniu w liturgii godzin, w hymnie jutrzni modliliśmy się takimi słowami. Bo ten, co patrzy z wysoka, spogląda w każdej godzinie i widzi nasze uczynki od świtu aż do wieczora. Pan Bóg patrzy, patrzy na nas. Jest to spojrzenie pełne miłości. I myślę, że dzisiaj, jako ludzie wierzący, powinniśmy w taki sposób żyć, tak się starać żyć, tak pragnąć żyć, żeby Panu się podobać, żeby Pan znajdował upodobanie w nas. Jest taka wielka pokusa, która staje przed każdym wierzącym. I przede mną jako biskupem, i przed waszymi kapłanami, i przed każdym tu obecnym, żeby próbować żyć po swojemu. Żeby żyć tak, jak sobie ktoś ułoży, według własnych przykazań, według własnych słów, własnych projektów. I wtedy może nawet nie zauważamy tego, że Bóg schodzi na dalszy plan, a nieraz staje się jakimś elementem dekoracyjnym naszego życia i niczym więcej. I może próżno później się dziwić, że to nasze życie jest takie, a nie inne, skoro nie chcemy, by ono było pod ręką samego Pana Boga. Jeśli ja chcę przyjąć Boże błogosławieństwo, zależy mi na tym Bożym błogosławieństwie, chcę być człowiekiem wielkim, nie wiem, czy miarą Witosa, czy innych naszych narodowych bohaterów, czy jakichś innych ludzi, to powinno do mnie jako do wierzącego dojść, że Bóg nie jest przeciwko mnie, że Jego błogosławieństwo nie jest przeciwko moim planom, że pod Jego ręką ja rzeczywiście mogę być wielkim człowiekiem i będę wielkim człowiekiem, a przede wszystkim będę wśród zbawionych. To jest cel mojego życia człowieka wierzącego. Stawać przed Panem Bogiem z całą swoją codziennością, pozwalać zobaczyć Panu Bogu tę codzienność. Mieć taką świadomość, że być może przed ludzkimi trybunałami, przed drugim człowiekiem coś można przymaskować, ukryć, inaczej pokazać. Że można dochodzić jakiejś swojej sprawiedliwości i być zadowolonym, że tego czy tamtego się oszukało. Ale mieć świadomość, że przed Bogiem niczego nie ukryjemy. On rzeczywiście od świtu do wieczora widzi nasze uczynki i w tym wszystkim nie jest przeciwko nam.
Myślę, że także w tym miejscu warto jest, żebyśmy sobie uświadomili, że Bóg nie jest przeciwko naszej ojczyźnie. Że On błogosławi naszej ojczyźnie, tak jak każdej innej ojczyźnie. Że Jemu zależy na tym, żeby nasza ojczyzna, tak jak i każda inna ojczyzna, rozwijała się, była piękna, wielka, żeby ludziom się w niej dobrze żyło, żebyśmy byli po prostu szczęśliwymi ludźmi. I myślę, że w tym miejscu także trzeba to bardzo mocno podkreślić, że Pan Bóg cierpi, kiedy widzi, że w tej naszej ojczyźnie nie żyjemy po Bożemu. Nie żyjemy tak, jak powinniśmy żyć, jako ludzie wierzący. Że Bóg bardzo cierpi, kiedy widzi, że między nami tak łatwo dochodzi do wrogości, nienawiści, że tak bardzo często oddalamy się od siebie i nie szukamy tego, co by nas mogło połączyć. Jan Paweł II w Kielcach w czerwcu 1991 roku mówił o Polsce, o ojczyźnie swojej. I mówił tak: to jest moja matka ta ziemia. To jest moja matka ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. I zrozumcie wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw, zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić. Nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. Łatwo jest zniszczyć, trudniej odbudować. Zbyt długo niszczono. Trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć. Siostry i bracia, jak patrzymy na sprawy naszej ojczyzny? Jak każdy z nas patrzy na sprawę swojej ojczyzny? I z pewnością tacy też są, którzy będą mówili, że to przestarzały język, że dzisiaj już tak nie można, że to takie może kościelne, zbyt pobożne. Jeśli nie będziemy patrzyli na Polskę, na nasz dom, jak na matkę, to będziemy ją szarpali. Będziemy tak, jak to w Potopie Henryk Sienkiewicz napisał, starali się jak najwięcej udrzeć dla siebie, żeby tylko samemu się wzbogacić i innych ogołocić.
Powinno nas to boleć, kiedy patrzymy na relacje łączące Polaków i tak trudno dostrzec jakiegoś lekarstwa, żeby to wszystko zaleczyć, uleczyć. Żebyśmy się odnajdywali w Polsce jako bracia i siostry. Powinno nas to boleć, kiedy nasza ojczyzna targana jest niezgodą, nienawiścią, chęcią zemsty. Z tego nic dobrego nie będzie. Święty Jan w pierwszym liście zapisał takie zdanie. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą. A wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. Jako ludzie wierzący, jeśli chcemy przysłużyć się naszej ojczyźnie, powinniśmy prosić Pana Boga, żeby nasze myślenie było Jego myśleniem. Nasze działanie, żeby było zgodne z Jego sposobem myślenia. Żeby to, co zapisane mamy w Ewangelii, co Pan powiedział, co przekazał nam Pan Jezus, żeby stawało się praktyką naszego codziennego życia. I powinno nas boleć, i bardzo powinno nas boleć wszystko to, co jest przejawem anarchii, bezprawia, jakiegoś podwójnego obiegu prawnego. Powinno nas boleć wszystko to, co prowadzi do zniszczenia, co prowadzi do rozerwania relacji między nami Polakami. I nie tylko boleć, ale jako ludzie wierzący czyńmy wszystko, żeby umieć się pięknie spierać, może nieraz bardzo twardo. Czyńmy wszystko, żeby nasz program był budowany na fundamencie prawdy. A prawda przyjmowana przez nas, żeby zawsze szła w parze z miłością. Nie taką bajkową, lukrową, ale taką, która chce dobra dla wszystkich, dla każdego. Taką miłością, która wypływa z ofiary Jezusa Chrystusa, poniesionej przez Niego na krzyżu. Bo my nie możemy inaczej. Jeśli wierzymy, jesteśmy chrześcijanami, nie możemy inaczej. Ci, którzy wiedzą o tym, że idziemy do Kościoła, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że gromadzimy się na Eucharystii, przyjmujemy Komunię Świętą, mają prawo zobaczyć później, że my tym żyjemy, że tak żyjemy.
Siostry i bracia, myślę, że dzisiaj ci, którzy chcą się przysłużyć ojczyźnie, powinni bardzo mocno mieć w poszanowaniu rozum, ludzki rozum. Niech rozumne będą nasze myśli, niech rozumne będą nasze słowa i niech rozumne będzie nasze działanie. Nawet jeśli będziemy spotykali się z kłamstwem, czasem może z podłością, małością, my mamy działać rozumnie. Bo w tym naszym rozumnym działaniu jest rozumne działanie samego Pana Boga. I myślę, że jako wierzący mamy takie przekonanie, że tylko Bóg może leczyć rany, które są nieuleczalne. Tylko Bóg może podnosić ze śmiertelnych chorych. I tylko Bóg może doprowadzić wszystko do świętości. A więc do wypełnienia się tego, co w sercu, w umyśle Pana Boga od samego początku jest obecne. Dzisiaj dziękujmy Panu Bogu za Syna tej ziemi. I cieszmy się, że nasza Ojczyzna wydała takiego człowieka, że nasza Ojczyzna wydała wielu wspaniałych ludzi. Dziękujmy Panu Bogu za tych, którzy nauczyli nas wierzyć, kochać, którzy uczyli nas miłości do Ojczyzny. I tak jak potrafimy, jak umiemy, starajmy się o taką wielkość, którą kiedyś pochwali Pan Bóg. O taką wielkość, którą pochwalą przyszłe pokolenia. Starajmy się, jak umiemy, jak potrafimy, zostawiać na tej ziemi taki ślad, który inni zauważą i podejmą go dla dobra nas wszystkich, dla dobra naszej ojczyzny, dla dobra świata. Niech tak się stanie. Amen.
A sprawując władzę, budowali jedność w narodzie, dbali o bezpieczeństwo Polski i dobro obywateli. Ciebie prosimy. Za Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność Rolników Indywidualnych oraz za rolników, aby Bóg wynagradzał ich wysiłek swoim błogosławieństwem oraz obfitym plonem tu na ziemi i w wieczności. Ciebie prosimy. Za tych, którzy zakończyli swoją ziemską pielgrzymkę, w sposób szczególny za Wincentego Witosa, zmarłych rolników, członków Solidarności Rolników Indywidualnych oraz wszystkich, którzy oddali swoje życie w walce o niepodległość naszego kraju, a także za polecanych w tej mszy świętej Jana i Antoniego, aby mogli radować się nagrodą wieczną.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem.
Uczestniczącym w tej mszy świętej, wszystkim rządzącym całej naszej ojczyźnie, prośmy, żeby wypraszała naszemu narodowi przede wszystkim łaskę jedności pod Twoją obronę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze zbawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Bożemu miłosierdziu polećmy świętej pamięci Wincentego Witosa, jego zmarłych rodziców. Dobry Jezu nasz Panie.
Daj im wieczne spoczynek.
Dobry Jezu nasz Panie.
Daj im wieczne spoczynek.
Dobry Jezu nasz Panie.
Daj im wieczne spoczynek.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Jaka będzie Polska w przyszłości? Jaka będzie nasza ojczyzna? Wielka czy nieszczęsna? Dzisiaj nie odgadniemy, ale w tym miejscu warto sobie uświadomić, że od jednego człowieka nieraz tak bardzo wiele zależy. I od nas też bardzo wiele zależy. Prośmy w tym błogosławieństwie Pana Boga, żeby dał nam dobry wzrok, dobry słuch, dobre serce, żeby dał nam dar rozumu. Byśmy tak, jak potrafimy, jak to od nas zależy, przyczynili się dla dobra, dla rozwoju naszej ojczyzny. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Pochylcie wasze głowy na błogosławieństwo. Niech Bóg Ojciec Niebieski napełni was wszelkim błogosławieństwem, abyście byli święci i czyści przed Jego obliczem. Niech wam hojnie udzieli swojej łaski. Niech was poucza słowem prawdy zawartym w Ewangelii zbawienia i da wam miłość bratnią przez Chrystusa Pana naszego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.